Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś zagramy sobie w Minecrafta, ale dziś jesteśmy na wersji jeden osiemnaście i za każde obrażenie, jakie dostanę, jest losowy item do mojego ekwipunku. Coś dziwnego, a zarazem podobnego, ale dobra. Skoro już tutaj jesteśmy, to może sobie weźmiemy na początek jakieś itemki zrobimy, żeby nie było, że nic nie robię. No po prostu jakieś itemki zrobimy. Sobie zbierzemy. O, tyle drewna powinno wystarczyć. Akurat jesteśmy w wiosce, więc o tyle dobrze. Dobra, sobie jakieś tutaj zrobimy itemki. Chociaż może sobie się podbudujemy z tego i sobie zobaczymy, ile dostaniemy obrażeń. Nie, dobra, nie tyle, trochę za mało. Dobra, uwaga. Co jest grane? Okej, widzowie, tego się akurat troszeczkę nie spodziewałem, że dostanę sześćdziesiąt cztery sztabki żelaza. Ej Boże, żelaza, nederytu. A nie, nie, to się chyba nie tak robi już. O, teraz jest nowa, stara we... Tak, trzeba mieć ten stół taki. Nie mam żelaza jeszcze, ale zaraz coś się wymyśli i będzie. A możemy tak trochę poskakać chwileczkę. Mamy jakąś miksturkę, ale na razie nie jest potrzebna. Złote jabłuszko. Okej. Kusza. I nic mi się aktualnie nie przyda. Kolejna jakaś miksturka. Dajcie mi coś normalnego. Coś... Totem. Całkiem ciekawie się zaczyna. Naprawdę. Jeżeli chcecie pobrać tego y, datapaka, znajdziecie link w opisie do pobrania go. Oczywiście zachęcam do subskrypcji. No oczywiście po prostu zachęcam. Wbijcie także na Discorda. Link macie w opisie. No i w sumie tyle. A, dobra. Skoro mamy, to możemy sobie portal zrobić. Nie pamiętam, czy tak się robiło, bo dawno nie byłem w Netherze. Nawet bardzo dawno. Tak? Tylko jeszcze by się zapalniczka jakaś przydała, czy coś. Albo chociaż, nie wiem, lawą się chyba nie da podpalić. Co dostaliśmy? Kusza. Druga. I złoto.
Strze- yy, łuk, który również nam się nie przyda, niestety. O. O, a mogę tym podpalić, czy nie mogę? Chyba nie mogę. Kurczę, myślałem, że mogę. Ale nie mogę jednak. Nie, dobra, jednak nie mogę. No niestety. Ale mogę to podpalić? Czy nie mogę? Ale mogę wycelować w tamtą... O, widzicie widzowie? Tak to się robi. O. Oj. Co jest? Jak ją odrzuca dziwnie. No, widzowie, już tak blisko. Ale ją odrzuca, nie wiem czemu. Dziwnie odrzuca ją, ale dobra. Naszym celem jest o, właśnie wejście do Netheru. To jest nasz cel dzisiejszy, który musimy wykonać. Co jest druga ta? Jak to się nazywa, widzowie? I drugi stack netherytu. Mogę sobie tak zrobić. Chyba dostanę obrażenia, nie? Co jest? A mamy tu regenerację chyba. Czy nie mamy? Mam regenerację, także sobie mogę to wziąć. Wypić. A i tak będę dostawał. No ja czekam na żelazo. Chociaż coś takiego jak żelazo. Oj, oj, oj. Coś się wydarzyło. Wskoczę? Dobra, widzowie, niewiele brakowało. Dobra, jesteśmy... Dobra, nie jesteśmy jednak na drzewie. No ja potrzebuję... No czego, widzowie, ja potrzebuję? Dobra, muszę to na chwilę wyrzucić. To mogę sobie w sumie założyć. Dobra, nie wiem, czy to będzie jakiś super odcinek. Bo tutaj chodzi tylko o to, żeby... No po prostu... Be... O, co to się wydarzyło?
Dobra. Dajcie mi coś tutaj zrobić. Gdzie jest ten portal? Tutaj, ale... O, mam to, mam to. Co jest? Mam trzeci stack tego. To mogę sobie tutaj dać. Fajnie, jakbyśmy dostali jakieś żelazo czy coś, ale chyba nie dostaniemy. O, diamenty! Już coraz lepiej się dzieje tutaj. Dobra, ja bym potrzebował właśnie jakiegoś żelaza. A z tego co widzę, golema chyba tutaj nie ma. Tak mi się coś zdaje. Jest tutaj golem? Nie widzę tutaj golema. Czemu nie ma golema? Gdzie jest golem? Tu? Nie, no nie ma golema. Nie wiem, widzowie, gdzie on jest. Powinien tutaj być, lecz go nie ma. O, jest. Dobra, może ja się podbuduję, bo jak zacznie mnie gonić, to będzie przypał. Dobra, trzy bloczki powinny wystarczyć. Oczywiście miecza nie mam, bo po co by się przydał? Wcale by się nie przydał. O, mamy żelazo. Teraz jakiś gravel by się przydał. O, nic nam nie zabrało w ogóle. Tak mam potężną zbroję, że nic nawet nie zabrało. Ale dobra, już coraz mniej brakuje, aby się dostać do Netheru. Jeszcze by się przydał właśnie grawie, jak to się nazywało, nie wiem, żwir. I musimy sobie wydobyć ten żwir. O nie, woda. Ajajaj. A nie ma tutaj chyba żwiru. Przynajmniej nie widzę. No przy wodzie akurat powinien być żwir. O, jest, jest, jest. Tylko widzowie, mały problem. Nie mam czym go zdobyć. O, spodenki. Dobra, problem. Coś ma duży troszeczkę problem. O, za pierwszym razem, widzowie, nie wierzę. Okej, tak to się robi. Widzowie, już blisko, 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 coraz bliżej. Dobra, musimy iść na pieszo, ponieważ nie posiadam... Właśnie czego nie posiadam? Dobra, od razu sobie zrobimy. Dobra, flint and steel, czyli krzesiwo.
No i dobra, zapalamy, no i wchodzimy do endu, widzowie. Także cóż, widzowie, jeżeli wam się odcineczek podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, subskry... Oj, oj, oj. Czemu ja taki szybki jestem? Co się dzieje? Nie wiem, czemu jestem taki szybki, ale dobra, widzowie, jeżeli wam się odcineczek podobał, yy, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem. Po więcej takich odcinków wpadajcie na Discorda. No i co, ja się z wami żegnam. No i ja wam mówię cześć. No i oczywiście cześć.